Cześć moi kochani, z tej strony Jędrzej Rawski, a dzisiaj bardzo wyjątkowy odcinek, ponieważ po raz pierwszy uczcimy 50 subów! Jej! Mamy 50 subów, kochani! Osiągnęliśmy to w 4 lata, ale i tak mamy 50 subów, czyli wymarzony cel mój. I z tej okazji złożyłem kiedyś przysięgę, że zrobię przycisk. Właśnie to robię. Mam już płytkę, którą pomalowałem. Mam już przycisk ten właściwy, który się prezentuje tak. Teraz jedynie jedno do drugiego przykleić, namalować tam coś, podpisać i mamy to, słuchajcie, mamy przycisk z okazji 50 subów. Yeah! Yeah! Dobra, a tak teraz bez żartów. Tak, to jest prawda, mamy 50 subów, dokładnie już w tym momencie 52 albo 3 i słuchajcie, mam dla was 3 nagrody. Numer 1 to jest ten oto film, który oglądacie, a drugi to jest wyprawa rowerowa, a trzeci to jest kolejny odcinki starego, a na 100 subów, które najlepiej by było, żebyście wbili do końca wakacji. To już będzie super. Bardzo chcę zrobić też przycisk, ale serial o wybranym lub wybranych bohaterach. Osobny serial z uniwersum starego. Także no, także tylko dobre wieści. Słuchajcie, w ogóle tutaj się dużo zadziało. Mamy 4700 wyświetleń, mamy 10 komentarzy, w tym 17 udostępnień filmu. W tym tygodniu mamy chyba 545 wyświetlenia. Czy tam, no jakoś tak. Świetnie jest, słuchajcie. Lecimy naprawdę na petardzie. No i jestem z was dumny, słuchajcie. Nie lubię określeń. Teraz się trochę oddalimy tematu. Nie lubię określeń, że takie, że tu jest najlepsza, tu są najlepsi widzowie tutaj goszczą na tym kanale. To jest w ogóle tandetne powiedzenie. Moim zdaniem to jest takie przewidywalne.
I to jest nieprawda, bo najlepsi widzowie są tutaj, u mnie. Także bardzo wam gratuluję, że jesteście najlepszymi widzami i wbiliście 50 subów. Teraz lecimy oczywiście po stówę. A już właściwy temat, no to oczywiście przycisk. Mam nadzieję, że już mi te boki wyschły, że się nie obrudzę. Mam tutaj taką płyteczkę. Słuchajcie. To jest moja głowa w porównaniu. To jest moja ręka, którą mam mniej więcej tak z 11 cm. Także ta płytka jest duża. Mamy przycisk właściwy. I to sobie przykleimy tak na środku. No, więc nie wiem, czy takim klejem, czy stolarskim. Może stolarskim. I już tutaj szukam mojego kleja. <laughs> Myślę, że gdzieś tutaj, tu pod ręką. A tu jesteś. Nie, tutaj cię nie ma. A tu, a nie, tutaj cię też nie ma. Dajcie mi chwilę, ja się rozejrzę. Dobra, trudno, nie ma. Sobie tym pokleimy. Teraz, żeby nie było brudu. Teraz tak. Się nie obrudził, dobra. Może tu go. Gdzieś tak, gdzie jest w miarę czysto. To tu go. Tutaj sobie go. Ja sobie chyba centralnie na ścianie. Słuchajcie, powieszę. Bo mamy to. Jesteście super, kochani. No i pamiętajcie, że to jeszcze nic, bo będą jeszcze dwie nagrody. Mam nadzieję, że będą dorównywać tym, albo będą nawet lepsze. Piszcie w komentarzu. W ogóle, może pytanka. Sobie kiedyś Q&A zrobimy. Na przykład na 100 subów. Sobie zrobimy Q&A, tak. Przyciski Q&A. I Ten. I właśnie serial o jakiejś tam postaci ze starego. My już z Antosiem Wawrzyńczakiem, czyli starym, wiemy, jaka to będzie postać, ale wy niestety nie wiecie. I wiedzieć nie będziecie, aż nie wbijecie tutaj 100 subów. Chcecie szybko wiedzieć? To wbijajcie. To wbijajcie, słuchajcie. To wbijajcie, słuchajcie. To wbijajcie, słuchajcie. To wbijajcie, wbijajcie. Wbijajcie na kanał Jędrzeja Rawskiego, yo, yo. Tam czeka największych hitów, najlepszych składanka. Ja. A nie, nie, to tego nie było. Dobra, ale mamy to już. Teraz wystarczy tylko napisać. Uff, to jest ten dzień, to jest ten moment. Werble proszę! Dziękuję wam bardzo. Naprawdę. Dziękuję wam bardzo.